Halinka, śpisz?
Śpię, bo co?
Bo bym se ogórka kiszonego zjadł.
Mm.
Halinka, są w domu jakieś ogórki?
Mm. Ferdek, nie zawracaj mi gitary, noc jest. I przestań mlaskać jak dziad jakiś.
Bo mnie ślinka na te ogórki idzie, no.
No to idź do jasnej cholery do lodówki sobie weź. A mnie daj spać, trzecia w nocy jest.
Halinka, coś ty taka agresywna jest?
Bo mnie denerwujesz.
Czym?
Jakimś zasranym ogórem kiszonym. O trzeciej nad ranem.
Halinka, mogłabyś wstać i mnie przynieść ogórka kiszonego? Dobra, sam se pójdę. Halinka,
Czego znowu?
przynieść ci ogórka kiszonego? I dobre, dobre, nic nie wiem. No wiesz, kurde, no. Jak się nie chce, to są, a, a, a jak się chce, to kurde nie ma. No i dupa, no, no i dupa, no.
Czego ty się tłuczesz po nocy, jełopie, no?
Ogóra chcę.
Wiesz co, ty się nie zachowuj jak baba w ciąży jakaś rozmemłana. Masz i żryj. Dobranoc.
O kurde. O, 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 kurwa, konserwowe. Halincia, Halincia.
Mm.
Ja cię za, zasadniczo bardzo przepraszam, ale one są, wiesz, konserwowe, a, a mnie to zasadniczo o kiszonego chodziło.
Ferdek, czy ty normalny jesteś?
No. No jak nie, jak tak, no bo one, wiesz, Halinka, to, takie sobie są, a, a mnie to chodziło o takiego kiszonego, rozumiesz?
No jasne, rozumiem.
No, ta, takiego domowego, takiego chrupiącego, takiego...
Domowego.
No, no, takiego jak ty żeś kiedyś robiła, a nie takiego pizdryka małego ze sklepu, wiesz.
Masz trzy sekundy na opuszczenie tego pomieszczenia. Albo jutro spotykamy się u adwokata. Zaczynam odliczanie. Raz, dwa.
No co ty, Halinka, taka agresywna żeś jest, no?
Paszą wam!
O! Pan Ferdek, to pan nie śpisz?
A co? Nie widać, że nie śpię?
No nie, ale pan tak jakoś wyglądasz, jakbyś pan tak chciał, a nie mógł.
Bo panie chce, no ale nie mogę, no.
Ale czego pan chce?
Ogóra bym se zjadł.
Korniszona?
Nie, co panie, gdzie korniszona? Kiszonego.
Takiego chrupiącego, domowego.
No, takiego ze sokiem, panie. Ale nie takiego pizdryka, jak w sklepach sprzedają krzywego małego, tylko takiego, takiego drąglaka.
Ale nie takiego miętkiego, takiego jak kapeć, nie.
Gdzie, panie? No co pan, panie? Takiego twardziutkiego, takiego, takiego twardziutkiego, takiego, że tu, tu, panie, ręka się narobi.
Panie, panie, przestań pan, bo, bo sobie normalnie nie wytrzymię.
No, ale co robić, no?
Panie, chodź pan za mną.
Ale gdzie? W piżamie?
Panie, nie pytaj pan, tylko pan chodź i nie pożałujesz pan, że pan znasz Arnolda Boczka. Dalej za mną. Patrz pan i podziwiaj. Panie, no, no miałżem, zabij mnie pan, no był tu słój taki normalnie jak pański łeb i same takie twarde, chrupkie dryblasy.
Ale jak były ogóry, to gdzie są ogóry, no?
Panie, ktoś musiał ukraść i wyżreć.
Ale kto?
Jak nie ja i nie pan, to wiadomo kto.
O menda jedna świnia przebrzydła łysa pała. Nie, kur...
Panie Ferdku, ale nie za późno jest, trzecia w nocy nad ranem jest.
Panie, gówno mnie to obchodzi, panie. Ja chcę ogóra.
Noc jest! Cholera! Czego?
Przepraszam bardzo, czy pani mąż, za przeproszeniem Marian Paździoch, w domu jest?
A musisz pan tak gębę drzeć po nocy? Marian teraz śpi. Odpoczywa. I won mi stąd, bo na policję zadzwonię!
Widzi pan? Chamstwo w państwie.
Panie, czekaj pan, to trochę grzeczniej trzeba. Pani Helenko, pani Heleneczko.
Czego?
Bo widzi pani, sprawa taka jest. My we piwnicy mamy taką wspólną szafkę śpiżarną, no nie?
No tak, i co?
No i właśnie, ja żem w tej szafce miał taki słój z skwaszonymi ogórami normalnie. I, i nam z panem Ferdkiem normalnie smak się taki na te ogóry zrobił i my tam poszli, a, a tam tych ogórów nie ma.
No mnie to w ogóle nie obchodzi.
Przepraszam, bo proszę panią, bo rozchodzi się o to, że ja żem nie brał, prawda? Pan Boczek, żem nie brał, yy, nie brał.
Y, to proszę panią, kto brał?
No ja też nie brałam. I won! I proszę opuścić mnie!
Helena, z kim ty tak rozmawiasz po nocy?
A ty brałeś jakiegoś ogóra z piwnicy, Marian?
Jakiego ogóra?
Kiszonego, panie Marianie, kiszonego!
Kiszone, kiszonego.
Nie, nie brałem. Ale jak pan żeś to powiedział, to taka mnie cholerna ochota wzięła na kiszonego. I to na takiego dryblasa, a nie <laughs> na takiego pizdryka kupnego ze sklepu.
Panie Ferdku, a może lepiej zaczekać z tym do rana?
Panie, jak do rana, jak mnie się teraz chce, no. Załatwmy sprawę i będzie po krzyku. Panie Paździoch, idź pan.
A, ale dlaczego ja?
No panie, no, no bo jak ja tam wejdę, to będzie awantura, a pan żeś jest neutralny.
Ja, ja, jak neutralny?
No normalnie. Przychodzi sąsiad do sąsiadki y, poradę, prawda? Idź pan, no.
Ale jak tak? W nocy do sypialni?
Panie, panie, a co? Jesteś pan chłopem czy nie?
Pani Halino. Hmm. Pani Halinko, przepraszam, że tak wszedłem do pani w nocy do sypialni, ale bo chodzą słuchy, że pani umie rewelacyjnie zakisić ogóra. Panowie, jak widać, nie ma co liczyć na pomoc kobiet.
No tak, no i jesteśmy zdani, zdani na własne siły.
No bo, przepraszam, ale pan wszystko od dupy strony zaczynasz.
Bo co?
No bo po co nam receptura pańskiej żony, jak my surowca nie mamy? Surowych ogórków znaczy.
No ale panie, co pan, właśnie w tym roku ogóreczki wyjątkowo obrodziły, panie, i to niedaleko u naszych sąsiadów emerytów na działkach imienia Wyzwolenia. Panie, i to nie jasne, i to takie, panie, takie dryblasy, a nie takie pizdryki, jak w sklepach sprzedają, panie.
Co prawda, to prawda. Sam żem tam nieraz chodził na fasolę, groch i inne strąkowe.
No to masz pan doświadczenie, wiesz gdzie, co i jak, pójdziesz pan, naharatasz pan dwa, dwa wory ogórów, a my kisimy, nie?
Ale panie, w życiu tamtera ogrodzili i psa trzymają złego.
Panie, nie bądź pan dupa. Psa pan kiełbasą zanęcisz, a podkop od dołu zrobisz.
Panie, ale...
Nie ma żadne ale.
Masz pan smaka czy nie?
No, no niby mam. A co będzie, jak mnie złapią?
Panie, nie bój pan żaby. Przecież będziemy pana ubezpieczać z okna.
No to żeś się pan popisał, nie ma co.
Panie, odpiernicz się pan. Ja żem życie i zdrowie na, narażał. Ja żem fizycznie, panie, walczył. Sfora emerytów na mnie się rzuciła, a jeden to mi się tak tu, do gardła i tak.
Panie, panie, nie gęgaj pan, tylko pokaż pan, coś pan tam nawyrywał.
Panie, co żem nawyrywał, to żem nawyrywał. Ale żem nawyrywał.
He, he, no panie, no, no to, to, to ja rozumiem, panie.
E, panie.
No, same bydlaki.
Panie, sam żem rwał normalnie z ziemi, tymi ręcami.
Panie, no nie pierdzielmy, tylko kiśmy, nie?
Ta, a, ale najsampierw to trzeba by jaką porządną beczkę dębową mieć, no.
W beczce to się kisi kapuchę i to na wsi, a my w mieście jesteśmy. Ja osobiście proponuję kamionkę.
Panie, co pan przecież o, o, o góry się kisi we słoiku i to z krzanem, no co pan?
Panie Ferdku, w słoiku to się nosi mocz do analizy.
Pan...
Tylko kamionka.
Zasadził panu ktoś kiedyś kopa gdzieś?
Panowie, nie kłóćmy się, tylko kiśmy byle jak, byle szybciej, bo mi normalnie ślina z mordy leci.
Byle jak, to pan sobie może w sklepie takiego pizdryka kupić z octem.
Panie...
Muszą być twarde, duże, soczyste i według najlepszej receptury.
No ale to co pan proponujesz, panie?
Jak co? Debatę ogólnonarodową, referendum.
Panie, to są drogie rzeczy.
A co, pan będziesz płacił?
No nie.
Ja też nie.
Ja też nie. No i gitara, nie? <laughs>